W niewielkim zakątku Meksyku, gdzie kamienne ulice prowadzą historię o wiekach, miasto Guanajuato było świadkami, w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, wydarzenie, które zakwestionowało granice między życiem a śmiercią. Czy to możliwe, że miłość matki była tak intensywna, aby odwrócić los jej dzieci? To pytanie zyskałoby nieoczekiwane znaczenie tego ranka, kiedy powietrze niosło na rynek słodki zapach świeżo zapakowanych kanez, a dzwony Bazyliki Matki Bożej odbijały się echem na dachach czerwonych płytek, malując typowy obraz miast kolonialnych. Był to czas, kiedy rodziny były duże, dzieci bawiły się swobodnie na zaułki, a życie nastąpiło w cichym tempie. W Rue dos Cantaritos, w pobliżu historycznego centrum, żyła Hernandez, pokorna i pracująca rodzina. Don Esteban spędził dni w srebrnych kopalniach, które sprawiły, że region sławny, podczas gdy Dona Maria zajął się domem i sześciorga dzieci. Dom Adobe był zawsze pełen śmiechu, płaczu dziecka i ciągłego ruchu dużej rodziny. Rankiem piętnastego października, jak zwykle, Maria obudziła dzieci na kolejny dzień szkoły. dziewięć. Carlos był najbardziej odpowiedzialnym, zawsze patrząc na mniejszych braci. Esperanza, siedem lat, była najbardziej zajęta, ze śmiechem, który zaraża wszystkich. Oba miały znaki urodzeniowe, które uczyniły je wyjątkowymi. Czerwonawo, pół księżyca na czole Carlosa i trzy małe miejsca na prawym ramieniu Esperanzy, jak wyrównane gwiazdy. Harry, inaczej się spóźnią. Krzyknął Maria z kuchni, przygotowując taką z fasoli na lunch dla dzieci. Zapach patelni mieszał się zapachem ciepłych tortilli na kuchence. Carlos i Esperanza pożegnali się z pocałunkami, jak zawsze. Esperanza wciąż uciekła, by uścisnąć matce. Tak bardzo cię kocham, mamo, powiedział ze spontanicznością, jaką mają tylko dzieci. Też cię kocham, mój anioł. Zachowaj ostrożność, powiedziała Maria, podczas gdy oboje pobiegli kamienną ulicą, ich ślady odbijały się echem między starymi ścianami. Towarzysząc im z Pedrito Salazar, cienkim, nieśmiałym chłopcem, który żył kilka przecznic poniżej. Benito Juarez był tylko dziesięć przecznic stamtąd, ścieżka, którą znali w kolorze. Minęli rynek, przekroczyli główny plac i zstąpili ulicą, która została bezpośrednio doprowadzona do szkoły. To była bezpieczna trasa, wykonana setki razy. Ale tego ranka coś się zmieniłoby na zawsze. O ósmej piętnaście, kiedy dzwonki kościelne oznaczały godzinę, ciężarówka towarowa, która nosiła towary na rynek, straciła hamulce po zejściu Rue do Calvario. Kierowca, Don Aurelio Mendoza, doświadczony człowiek, który znał każdą krzywą tych ulic, desperacko walczył o kontrolę pojazdu, ale nachylenie było strome, a ładunek zbyt ciężki. Carlos, Esperanza i Pedrito biegali na przeciwnym chodniku, śmiejąc się z czegoś, co nauczyciel powiedział dzień wcześniej. Nie widzieli uciekinierki. Nie słyszeli okrzyków ostrzegawczych kierowcy. To, co stało się potem, wstrząsnęłoby nie tylko losem rodziny Hernandez, ale także sposobu, w jaki rozumiemy najgłębsze tajemnice istnienia.
Wpływ był tak silny, że odbił się echem jak grzmot ulicami. Handlowcy rynkowi upuścili kosze owoców i warzyw i pobiegli na scenę. Panie, które kupiły tortil, pobłogosławiły się, a ich horror krzyczy z dymem, który wyszedł z wymienionej ciężarówki. Don Aurelio, który skoczył z pojazdu na kilka sekund przed katastrofą, ranny w duszy znacznie głębszy niż jakikolwiek ranny w ciele. Gdy zbliżył się do ciał dzieci, jego nogi drżały tak bardzo, że musiał pochylić się na słupie, aby nie upaść. Carlos zmarł na miejscu. Jego małe ciało spoczywało na kamieniach, z spokojem, które kontrastowało z przemocą wypadku. Znak na jego czole, ten półksiężyca, który Maria powiedział, że wydawał się uśmiechem, teraz był pokryty krwią i kurzem. Esperanza została wyrzucona kilka metrów dalej. Jego trzy plamy na prawym ramieniu były jedynym nienaruszonym pociągnięciem w delikatnym ciele, zniszczonym przez uderzenie. Pedrito Salazar, przyjaciel, który im towarzyszył, miał więcej szczęścia, był poważnie ranny, ale wciąż oddychał. Wiadomość przyszła do domu Hernandeza w najgorszy możliwy sposób. To właśnie środki zaradcze Dona, sąsiad frontu, pobiegł na dziedziniec, krzycząc desperacko. Maria! Maria! Przyjdź szybko! To twoje dzieci! Cisza, która nastąpiła, była bardziej ogłuszająca niż jakikolwiek krzyk. Maria poczuła, jak świat się zatrzymuje. Jego dłonie, które sekundy przed umyciem naczyń z kawą, zaczęły drżeć bez kontroli. Co się stało z moimi dziećmi? Zapytał głosem, który nawet nie wydawał się twój. To była ciężarówka na rynku. Musisz teraz przyjść. Maria pobiegła boso ulicami, a jej stopy krwawiły w ostrych kamieniach, ale bez bólu. Jedyne, co się liczyło, było dotarcie do swoich dzieci, przytulenie ich, potwierdzenie, że to wszystko był koszmar. Ale po przybyciu do tego miejsca upadł twój świat. Ciała Carlosa i Esperanzy były pokryte szalami, które kobiety na rynku na nich nałożyły. Mimo to Maria natychmiast rozpoznała je butami, tak jak byli, gdy spali, małe i bezbronne. Nie. Nie. Jego krzyk nie wydawał się ludzki. Rzuciła się nad dziećmi, przytulając je siłą, która pochodziła z głębi rozdartej duszy. Obudź się, proszę, obudź się. Esteban uciekł z kopalni, wciąż z hełmem w głowie i brudnymi rękami. Widząc scenę, zatrzymała się ostro. Jego nogi, przyzwyczajone do noszenia pięćdziesięciu funtów worków rudy, nie mogły go wspierać. Upadł na kolana nad kamieniami, płacząc, ponieważ nie płakał, odkąd był dzieckiem. Ojciec Sebastian z kościoła schronienia przyszedł, aby wyrazić ekstremalną wypowiedź. Jego ręce drżały, gdy wykonał znak krzyża w testach dla dzieci. Przez czterdzieści lat kapłaństwa wykonał wiele pogrzebów, ale nigdy nie widział takiego czystego bólu, tak niszczycielskiego jak Maria Hernandez. Przykucnął obok złamanej gałęzi, symulując, że była kierownica ciężarówki.
Głosem zbyt poważnym na trzy lata, które powtórzyła, bądź ostrożny, Carlos, w ten sposób jest niebezpieczna. Matka powiedziała, że idzie po głównej ulicy. Maria upuściła drewnianą łyżkę na patelnię. Słowa, intonacja, nawet gesty dziewcząt były identyczne z ich zmarszymi dziećmi. Rozpoznaje ten ton głosu w dowolnym miejscu. W ten sposób Esperanza nazywała swojego starszego brata, gdy rozproszył się na ścieżce szkoły. W ten sposób Carlos, z jego osiem lat wczesnej odpowiedzialności, ostrzegł siostrę przed niebezpieczeństwami ulic Guanajuato. Ręce Marii ogolały się, gdy otworzyła tylne drzwi. Bliźniacy przestali grać, gdy ją zobaczyli, jakby zostali złapani w coś zakazanego. Jimene, czy to byłaby nadzieja? Pobiegł, by przytulić nogi, podczas gdy Lucia, Carlos, patrząc na ziemię z takim samym poważnym wyrazem wyrazu, jak jego najstarszy syn, kiedy się martwił. Mama, dlaczego Loras? Zapytał Jimene, przechodząc palcami przez mokry policzek Marii. To było to samo pytanie, które zadawała Esperanze, ilekroć widziała, jak jej matka płacze. Ten sam nachylenie głowy, ten sam ton słodkiego i zmartwionego głosu. Maria zatonęła palcami we włosy dziewczyny, szukając różnicy, dowodu, że to tylko jej niekontrolowana wyobraźnia. Ale wszystko tam było, zapach, konsystencja włosów, do małej blizny za lewym uchem, podobnie jak Esperanza wygrała, spadając z roweru o piątej. Tej nocy Esteban znalazł swoją żonę siedzącą na podłodze w pokoju dziewcząt otoczona oświetlonymi świecami. Wśród jej kolan trzymała rodzinny album fotograficzny, otwarto na stronie, na której Carlos i Esperanza uśmiechały się w dniu swojej pierwszej komunii. Bliźniacy spali w łóżku, w ręku, jak zawsze. Ellas volvieron, wyszeptała Maria, nie odrywając wzroku od dzieci. Son Lucia e Jimene. Syn Elos. Esteban chciał się kłócić, powiedzieć, że to żałobne mówienie, że pragnienie było mętne. Ale potem Lucia zasnęła i mruknęła coś niezrozumiałego. Podszedł i przez chwilę przysięgał, że usłyszał głos syna. Papa, el camión viene muy quick. Powietrze stało się ciężkie. Obaj milczali, słysząc nieregularny oddech dziewcząt, jakby pokój był pełen duchów lub cudów. Dlaczego w końcu to, co było bardziej przerażające, pomysł, że ich dzieci wróciły lub pewność, że nigdy nie poszły. Dziewczyny nie mogły zidentyfikować żadnej konkretnej kolejności. Wśród zdjęć było jedno szczególnie stare, wyblakłe zdjęcie wypadku rynkowego, wykonane przez reportera, zanim władze odizolowały ten obszar. Scena pokazała wymienioną ciężarówkę, namioty zniszczone i w prawym dolnym rogu, prawie niezauważalne, dwa małe ciała pokryte białym prześcieradłem. Czy gramy w zgadywanie? Doktor Ramirez zaproponował z miłym uśmiechem, wskazując na zdjęcia. Kto mi mówi, gdzie jest to miejsce? Lucja wyciągnęła rękę wokół wizerunku głównego placu, z żelaznymi ławkami i liściastymi laureaisami.
Tutaj on dotyka, powiedział, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Jimenez z kolei przesunął rękę na zdjęcie żółtego domu nauczyciela. Mieszkałem tam, maestre. Daba dulces cuando poświęciliśmy D S E N M A F, dodał, nie odrywając wzroku od obrazu. Doktor Ramirez poczuł dreszcz przemieszczający się na karku. Do tego czasu wszystko można wyjaśnić swobodnymi komentarzami słyszanymi w domu, zniekształconymi wspomnieniami lub żyzną wyobraźnią dzieci. Ale te zdjęcia nigdy nie zostały pokazane bliźniakom. Nawet ich nie wspomniał. A ten? Zapytał, dyskretnie przesuwając zdjęcie katastrofy na środek stołu, jakby to było jeden z tak wielu. Dwie dziewczyny przestały oddychać. Jimene cofnęła się o krok z szeroko otwartymi oczami, jakby widział ducha. Jednak Lucja wyciągnął swoją poręczną rękę i dotknęła białego arkusza na obrazie. Ach, jesteśmy Nosotros, wyszeptał. Cisza, która nastąpiła, była tak gęsta, że nawet kleszcz zegara ściany wydawał się zatrzymać. Maria, która obserwowała wszystko w rogu pokoju, wzięła ręce do ust, aby zagłuszyć krzyk. Doktor Ramirez, po raz pierwszy w swojej karierze, poczuł wagę wątpliwości podważających jego pewności. Kłonisz, że ten syn używa? Zapytał o bardziej suchy głos, niż zamierzał. Lucja spojrzała na niego z wyrazem, który nie należał do trzech lat. To był zmęczony wygląd, jakby miał ciężar pamięci, który nie był twój. Ponieważ pojedynkujesz, powiedział po prostu. Cuando el camión nas, czujemy wielki, wielki miui. Gdy zostawiłeś nas przez la mitad. Jimene, która dotychczas milczała, dodała w wątku. Pero después ya dolió más. Gleba quedó el frío. Doktor Ramirez zamknął notatnik. Jego ręce, zawsze tak mocne podczas zapisywania danych, drżały lekko. Nie było na to naukowego wyjaśnienia. Nie było teorii psychologicznej, która przyjęła dokładność tych odpowiedzi, surowe emocje w głosie dziewcząt, sposób, w jaki ich ciała wydawało się przeżywać ból, którego nigdy nie doświadczyli. Kiedy pożegnał się, Maria towarzyszyła mu do drzwi. Jego oczy były czerwone, ale suche, jakby nie mieli już łez do płaczu. Powiedz mi prawdę, doktorze, powiedział, jego ręka podążała mocno. Są oni, prawda? Człowiek nauki, który poświęcił swoje życie rozwiązywaniu tajemnic logiką i metodą, spojrzał na niebo Guanajuato, gdzie pierwsze gwiazdy zaczęły mrugać. Po raz pierwszy nie było odpowiedzi. Po prostu mroczne uczucie, że czasami rzeczywistość było znacznie bardziej złożone niż jakakolwiek teoria mogła wyjaśnić. Będę potrzebować więcej czasu, mruknął dla siebie więcej niż dla niej. Ale oboje wiedzieli, że to nie był brak czasu. To było coś znacznie większego. Coś, co ani nauka, ani wiara, ani miłość matki nie mogłyby nazwać. Na zdjęciach nie było konkretnego porządku, które doktor Ramirez pokazał bliźniakowi.
Czy rozpoznali jakieś miejsca? Poniższe odpowiedzi zostały skrupulatnie nagrane w ich notatkach, materiał, który później stałby się częścią jego książki, które przypominają przeszłe życie. Pytanie o reinkarnację. Jimena natychmiast zwróciła uwagę na zdjęcie rynku zrobione w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Tam właśnie stało się zła rzecz, powiedział z tak niskim szeptem, że lekarz musiał pochylić się, aby usłyszeć. Lucja z kolei zrobiła kolejny obraz w szkole podstawowej Benito Juarez i oświadczyła naturalnie, to jest nasza szkoła. Mój nauczyciel nazywał się Panna Lupite. Dreszcz podróżował kręgosłupem doktor Ramirez. W swoich archiwach już potwierdził, że nauczyciel Carlosa i Esperanzy nazywał się Guadalupe, chociaż wszyscy byli czule nazywani jej Lupite. Następnie pokazał im zdjęcie ulicy bez związku z wypadkiem lub z życiem dzieci. Dwie dziewczyny wyglądały obojętnie, wzruszając ramionami. Nie wiemy, powiedzieli, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. W ciągu najbliższych trzech godzin lekarz Ramirez poddał bliźniaki szeregowi testów. Dokładnie zidentyfikowali dom byłego nauczyciela, sklep, w którym kupili słodycze, a nawet dokładny zakątek, w którym czekali na ojca, gdy opuszczali kopalnię. Ale całkowicie zawiodły, próbując rozpoznać miejsca zbudowane po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku lub że Carlos i Esperanzę nigdy nie odwiedzili. Jest to naukowo niemożliwe, mruknął doktor tej nocy, gdy przeglądał swoje notatki w kolonialnym pokoju hotelowym, w którym przebywał. Nie ma mowy, aby te dzieci miały dostęp do tych konkretnych informacji. Postanowił przedłużyć swój pobyt w Guanajuato na kolejny tydzień, zdeterminowany, aby wykonać jeszcze bardziej ścisłe testy. Każdego dnia przynosił nowe dowody, które zakwestionowały jego racjonalne zrozumienie świata. Czwartego dnia dochodzenia poprosił o pozwolenie na zabranie bliźniaków na cmentarz. Chciałem zauważyć, czy nastąpiłaby jakaś reakcja podczas wizyty w grobowcach Carlosa i Esperanzy. Guanajuato Municipal Pantheon był marmurowym labiryntem nagrobka i kiut żelaza, owinięte szmem cyprysów zrównoważonych wiatrem wiatrem. Doktor Ramirez celowo przeszedł na kilka sposobów, obserwując reakcję Jimeny i Luci. Przez dziesięć minut dziewczyny wyglądały na znudzone, narzekając na zimno i prosząc o powrót do domu. Ale kiedy dotarli do sekcji, w której pochowano Carlos i Esperanzę, stało się coś niezwykłego. Obaj zatrzymali się nagle, jakby wpadli na niewidzialną ścianę. Lucja zaczęła płakać, nie chytry płacząca dwa, letniego, ale głębokiego, zaniepokojonego płaczu, jakby przeżył stary ból. Jimena bez wahania poszła bezpośrednio do grobowca Carlosa. Nie mógł przeczytać nagrobka, ale położył małą rękę na zimnym kamieniu i powiedział z prostotą, która zamarła krew doktora, oto moje stare ciało. Doktor Ramirez wiedział, że potrzebuje niepodważalnych dowodów przed opublikowaniem jego odkryć. Społeczność naukowa była nieustępliwa w badaniach zjawisk paranormalnych, a stawką była jej reputacja akademicka.
Dlatego opracował eksperyment, który byłby znany jako jeden z najbardziej rygorystycznych, jakie kiedykolwiek przeprowadzono w badaniu przypadków reinkarnacji. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku zorganizował coś, co nazwał ostatecznym testem. Skontaktował się z Dom Aurelio Mendoza, kierowcą ciężarówki, który przejechał Carlosa i Esperanzę. Mężczyzna, obecnie sześćdziesiąt lat, mieszkał w więzieniu w pobliżu Guanajuato, pochłonięty poczuciem winy, która była z nim od ponad trzech lat. Dom Aurelio, powiedział lekarz podczas wizyty w swoim skromnym domu Adobe, potrzebuje wziąć udział w eksperymencie, ale powinieneś obiecać, że nie powiesz ani słowa o wypadku tego dnia. Nie rozumiem, dlaczego mnie chcesz, doktorze. Był najgorszym dniem w moim życiu. Właśnie do tego. Jesteś jedyną żywą osobą, która była świadkiem każdego szczegółu tego wypadku. Potrzebuję, abyś oglądał te dziewczyny i powiedzieć mi, czy rozpoznasz w nich coś znajomego. Dom Aurelio zaakceptował to, przeniósł się bardziej ze względu na ciekawość, niż chęć przeżycia tej tragedii. Eksperyment przeprowadzono na dziedzińcu domu Hernandeza w sobotni poranek, kiedy słońce przyciągało długie cienie wśród bugenwillis. Doktor Ramirez ustawił kamerę filmową szesnaście milimetrów, aby udokumentować wszystko. Maria trzymała bliźniaki, obecnie dwa i pół roku, rozproszone na dziedzińcu, podczas gdy Dom Aurelio ukrył się za drzwiami kuchennymi, gdzie mógł je obserwować bez bycia widzianym. Dziewczyny, zadzwonił doktor Ramirez, czy możesz mi pokazać, jak chodzą do szkoły? Jimena i Lucia wymienili spojrzenie, które zawierało cichą komunikację, co lekarz często zauważył między nimi. Bez wahania zaczęli założyć scenę, która wstrząsnęłaby każdym świadkiem. Jimena wzięła rękę Luci i oboje poszli po dziedzińcu, kręcąc się razem, jak bracia, kiedy byli gdzieś szczęśliwi. Chodź, Esperanze, która już się spóźnia, powiedziała Jimena dziwnie dojrzałym głosem dla swojego wieku. Idę, Carlos, ale mój buty jest luźne, odpowiedział Lucia, zatrzymując się, aby dostosować prawą stopę, tak jak Esperanze zrobił ten fatalny poranek. Dom Aurelio, w swoim ukrytym, zaczął drżeć. Doktor Ramirez zauważył, że mężczyzna zbladł jako kreda. Bliźniacy kontynuowali reprezentację ze szczegółami, które przecinają powietrze jak ostrza. Jimena wskazała na zakątek dziedzińca i krzyknęła. Esperanze. Pielęgnacja. Zrób, ciężarówka nie ma hamulca. Obaj zwrócili się do miejsca, w którym miał być pojazd, z wyrazem prawdziwego terroru na twarzach ich dzieci. Lucia przylgnęła do ramienia Jimeny, podobnie jak Esperanze przylgnęła do ostatnich sekund Carlosa. Nie możemy biec! Krzyknął Lucia. Kamienie są mokre. Potem poślizgnęli się jednocześnie, spadając na parterem dziedzińca, tak jak upadli nad wilgotnym chodnikiem ulicy Targowej. Dźwięk wyimaginowanego uderzenia odbił się w ciszy jako ożywiony koszmar. Dom Aurelio zatoczony przez ukryty, z łzami spływającymi po jego twarzy, naznaczonej czasem. Mój Boże, mruknął.
Jest dokładnie tak, jak się stało. Każdy ruch, każde słowo, o to samo kropka. Podszedł do bliźniaków, które teraz grały cicho, jakby nic się nie wydarzyło, i uklęknął przed nimi. Czy mi wybaczasz? Zapytał, a jego głos został złamany. Czy możesz mi wybaczyć, co się stało? Jimena spojrzała na niego oczami, które czasami wydawały się zachować mądrość innego życia. Wybaczamy, panie Aurelio. Wiemy, że to nie była twoja wina. Ciężarówka nie miał hamulca. Dom Aurelio zaczął szlochać w niekontrolowany sposób. Przez trzy lata nosił ciężar śmierci tych dzieci, a teraz w tym momencie byli sami w tych małych ciałach, co dało im przebaczenie, których tak bardzo potrzebowali. Doktor Ramirez wyłączył aparat z przydatnymi rękami. W ciągu trzydziestu lat kariery nigdy nie był świadkiem czegoś, co tak głęboko wstrząsnęło podstawami rozumu. Ale tam, na tym słonecznym dziedzińcu Guanajuato, granica między możliwym a niemożliwym rozpadła się jak dym na wiatr. Sama śmierć. Nauka z rygorystycznymi metodami mogła omawiać dowody przez dziesięciolecia, ale dla tych, którzy przeżyli tę historię, prawda została wygrawerowana w gestach, w oczach, szczegółowo, że żadna teoria nie mogła wyjaśnić. Doktor Ramirez ostrożnie trzymał obiekty w pudełku na buty, a ręce wciąż nieco drżały. To nie tylko potwierdzenie, że te dzieci rozpoznają życie życia, których nie żyli, to właśnie tak, z naturalnością, która mogła narodzić się tylko z najgłębszej pamięci. Różowy ostatni, niebieski panika. Nie było zwykłych obiektów, ale mosty między dwoma razy, które jakoś się powiązały. Kiedy wyniki badań zostały opublikowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, przypadek bliźniaków Hernandeza nie tylko wstrząsnął kręgami akademickimi, ale stał się latarnią morską dla tych, którzy szukają odpowiedzi poza granicami logiki. Jednak dla Marii strony raportów i czarno-białe zdjęcia były tylko bladym odzwierciedleniem tego, co widziała codziennie, jej córki bawiące się na tym samym dziedzińcu, gdzie lata wcześniej dwoje innych dzieci biegało pod tym samym słońcem. Różnica polegała na tym, że teraz śmiech nie przerywa dźwięku hamulca zarysującego asfalt. Minęły lata, a wraz z nimi wspomnienia Carlosa i Esperanzy rozpuszczały się jak farba w wodzie. W wieku pięciu lat Jimena nie mówiła już o kanica o szczęściu, jakby znalazł ją w Rio. Teraz trzymała ją w rzeźbionym drewnianym pudełku, prezencie od doktor Ramireza. Lucja nie wspomniała już o ciocie Rosario, ale różowy ostatni wciąż ozdobił jej włosy w dni imprezowe, jak ciche dziedzictwo. Tak to się dzieje, wyjaśnił lekarz matce dziewcząt podczas ich wizyt. Dusze nie wracają, by utknąć w przeszłości, ale aby uzdrowić to, co było otwarte. Kiedy rana się zamyka, poruszają się dalej. A Mary patrzyła w ciszy, jak jej córki rosły.
Jimene, raczej lustro powagi Carlosa, zaprojektowała teraz krajobrazy Guanajuato o kolorze, który wydawał się wymyślony, jakby widzieć świat przez filtr, który tylko ona miała. Lucja, która kiedyś powtórzyła drzewa Esperanzy, rozwinęła tak słodki głos, że sąsiedzi przestali usłyszeć jej śpiew po południu, w towarzystwie dźwięku cykad. Są, ale tak nie są, pomyślała Maria, gdy widziała, jak biegają wśród buganwili. Znaki urodzeń Half Moon of Jimene, trzy plamy Remida Remitu jako podpisy Starego Paktu. Ale osobowości, które tam rozkwitły, były nowe, wilgotne z życiem, takie jak kiełki po deszczu. Don Aurelio Mendoza, mężczyzna, który kiedyś nosił poczucie winy jak krzyż, teraz siedzący przy stole rodzinnym w niedzielę, opowiadając historię o Guanajuato Antanjo, dzieląc się słodyczami tamarindą z tamarindą. Dziewczyny. Pamiętasz mnie? Czasami pytałeś z nieśmiałym uśmiechem. Oczywiście, panie, odpowiedzieli, pan prowadził ciężarówkę. Ale nie było łez, bez cienia urazy. To było tak, jakby, gdy zostało to przebaczenie, rozpuściło się w pamięci cierpienia. Przypadek bliźniaków nie tylko zmienił rodzinę Hernandez, powtórzyłem miasto jak dzwon. Ojciec Sebastian zaczął obejmować, w swoich homilii, refleksję na temat duszy, która nie jest wymazana, o więzi, które nawet śmierć jest rozwiązana. Matki, które płakały zagubione dzieci, przyszły do domu wydanego, nie w poszukiwaniu cudów, ale znak, każdy znak, że miłość może, tak, znaleźć ścieżki z powrotem. Niektóre lewe świece oświetlone przy bramie, inni właśnie dotknęli ściany, jakby mógł poczuć ciepło znajomej obecności. W latach dziewiętnaście sześćdziesiąt jeden – dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć doktor Ramirez udokumentował ponad pięćset podobnych relacji w całym Meksyku, zainspirowane historią Jimeny i Luci. Nie wszyscy mieli taką samą siłę jak dowody bliźniaków, ale wszyscy coś podzielili się, niezachwiana pewność tych, którzy zostali dotknięci czymś większym. To, czego się nauczyliśmy, napisał doktora w swojej ostatniej książce, nie jest to, że reinkarnacja jest możliwa, ale ta miłość jest bardziej uparta niż śmierć. Carlos i Esperanza nie wrócili przypadkiem, wrócili, ponieważ czekało na nich serce. Kiedy skończyli piętnaście lat, Jimene i Lucja byli młodzi, jak każda inni, być może z innym blaskiem w oczach. Studiowali w tej samej szkole, w której, kilkadziesiąt lat wcześniej, ich bracia zostawili zeszyty na swoich portfelach. Czasami, gdy mijał korytarze, Jimene zatrzymała się na chwilę, jakby usłyszał echo. Ale wkrótce poszedł naprzód, ponieważ w końcu życie zawsze woła głośniej niż cienie. Maria, teraz ze srebrnymi włosami na włosach i zmarszczkach, które opowiadały historię bólu i odkupienia, siedziała na dziedzińcu o zmierzchu, obserwując jej córki. Ludzie pytają, czy sądzę, że to naprawdę Carlos i Esperanza, przyznał się do doktora Ramireza podczas swojej ostatniej formalnej rozmowy. Odpowiadam, że to nie ma znaczenia. Liczy się to, że kiedy go potrzebowałem, wszechświat dał mi sposób na powstrzymanie rąk, o których myślałem, że straciłem na zawsze.
Dzisiaj ci, którzy przechodzą przez dyskretną tablicę w ogrodzie Unii, gdzie mariachis nadal grają w La Adelite dla turystów, być może nawet nie odnotowują ich istnienia. Ale dla tych, którzy wiedzą, jest to przypomnienie, że istnieje miłość, która nie pasuje do grobowców, że istnieją rany, które tylko niemożliwe mogą się zagoić. I że na każdej ulicy od Guanajuato dwoje dzieci kiedyś udowodniło, że śmierć w końcu może być tylko drzwiami Ejar. I śmierć, której tak bardzo się obawiamy, okazała się tam tylko tymczasowe zasypianie. Na cześć Jimeny i Luci, którzy nauczyli nas, że niektóre pożegnania są tylko aż do wkrótce, dom Rue Los Cantaritos podąża za stojącym, zamieszkały przez pokolenia rodziny Hernandez. Patio Buganwilis kwitną każdego roku bardziej energicznie, jakby piją ze źródła miłości, które nigdy nie wyraża. Mówią, że starsi w sąsiedztwie po południu października, kiedy wiatr schodzi po górach, niosąc zapach kopal i zakurzonych wspomnień, nadal można usłyszeć śmiech dzieci na tym podwórku. Śmiech, który brzmi jak echa dusz, które odkryły na nowo drogę z domu i po wypełnieniu ich misji miłości mógł w końcu spoczywać w pokoju. Śmierć przenosi ciała, ale nigdy nie dotyka więzi tkanek w sercu matki, która kocha bez środków. Jeśli ta historia cię dotknęła, podziel się z tymi, którzy muszą pamiętać, że prawdziwa miłość nie wychodzi. I powiedz nam, czy kiedykolwiek żyłeś jakimkolwiek doświadczeniem, które zakwestionowało logikę, nieoczekiwane spotkanie z tym, kto zniknął. Twoja historia może być następna, którą się rozwikł. Pamiętaj, jest więcej takich przypadków, które graniczy z granicami między możliwymi a niemożliwymi, czekając na ciebie.